Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony shadowgxt i mam nadzieję, że tym razem Fallout Shelter mi się nagrywa, ponieważ ostatnio otwarłem 4 skrzyneczki, nie macie czego żałować, nie wypadło nic ciekawego, ale jednak ominęły was 4 skrzynki, 4 lunchboxy, czyli 4 pudełka śniadaniowe. Bardzo mi z tego powodu przykro. Dlaczego was zapraszam? Ponieważ jest stół, co jest bardzo miłym widokiem, ponieważ powinna być jakaś misja gotowa. Jest. Prawie dwie. Drugą możemy sobie nawet przyspieszyć. I co istotne, to jest kicha. To tam maksymalne poziomy. To też. Czekajcie, sprawdzimy, co tutaj jest. Kolekt 3200 żarcia. Fajna misja. Najistotniejsze jest i dzieje się. Już wam pokażę gdzie. 46, 92 na 3200, spoko. Tu. Tu. Tu jest! Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Tak, tak, tak. Ona ma full. Dlatego was zaprosiłem, ponieważ to jest moja pierwsza postać, którą nabiłem całkowicie w 100%, czyli ma maksymalną ilość każdej możliwej statystyki, czyli special osiągnięty w 100%. Nareszcie, nareszcie mam taką postać. Bardzo mi na tym zależało i w końcu mi się to udało. W końcu, w końcu, w końcu mi się to udało. Stwierdziłem, że sobie zbuduję wszystkie te stroje takie, które można tylko i wyłącznie stworzyć. Bo one mi wpadają... Czekajcie, tutaj? Tutaj, tak. Do weapons, no i tam są oczywiście outfits. I tak samo jak produkuję zbroje, tak samo produkuję też bronie. Te wszystkie takie, no właśnie, możliwe tylko i wyłącznie do zrobienia, tak? Niemożliwe do uzyskania w żaden inny sposób niż przez wytworzenie. No i znowu p bądź cy, p bądź cy, p bądź cy, p. Ok. Nie musi się z nikim zamieniać. Fajnie, siadło. Już mamy 184. P, E, C i A, R. No to gdzie ją chcemy? Może gdzie jest 2, 4, 5, prawie full. Gdzie ona się może czegoś nauczyć?
No, inteligencję. Znowu mi przylazły kapsel i butelka. Tak, z pewnej misji wygrałem i dostałem tego kapsla i butelkę i one co chwilę przyłażą, mnie odwiedzają. Z jednej strony fajne, z drugiej strony robi się to powoli już nużące. Bo one cały czas przychodzą i wtedy no, przydałoby się jednak patrzeć na tą grę, pilnować i klikać na nich. No a jest to po prostu troszkę nużące, żeby ciągle ich pilnować, gdzie oni idą i klikać. Szczególnie, że kokosów jakichś wielkich za nich nie dostaję. Bo tak naprawdę dostaję za nich no, coś troszkę ponad 100 kasy. Deathclaw. O, Macha. Mam 1734. Będę miał. No, to nawet nie. To 65 force dostałem. Za kliknięcie na niego. A on jest, jeden jest tu, drugi jest w ogóle tu na dole i pilnować ich obu. Charyzma. Oczywiście, miły panie, trafiasz tutaj. Ten zaczął tańczyć. Ważniejsza jest butelka. Szczerze wam powiem, dużo istotniejsza jest butelka, bo z butelki można dostać Nuka-Colę. Od kapsla można dostać tylko kapsle. Natomiast od butelki czasami można dostać Nuka-Colę. I to jest dobry bajer, który mi się bardzo podoba. Jak widzicie, tych Nuka-Coli mam 18, a wczoraj wieczorem zużyłem 3. Wcześniej zużyłem jeszcze więcej. No i teraz którego gościa uleczyłem, a którego nie. Gdzieś mi ktoś tańczył. Pewnie butelka. I pewnie by mi dała Nuka-Colę. I też ten pokój Overseera strasznie się buguje. Raz jest taki zbyt jasny, raz jest zbyt ciemny. Coś jest ciągle z nim nie tak, więc nie wiem, czy oni to naprawią, czy co z tym zrobią, ale coś zrobić chyba muszą. Ja myślałem, że on zaczął tańczyć, a jego po prostu zbugowało. Cofnęło go.
Siedź tu, nie źlamdaj. Siedzicie w czwórkę? Są w czwórkę. Już wam pokażę. I jeszcze coś. Tutaj. Jak widzicie, te postaci, jedyne co potrzebuje to właśnie charyzmy. 8 punktów. Tutaj 5 punktów, tutaj 6 punktów i tutaj 2 punkty. To są po prostu postaci, które jedyne co im zostało do wymaksowania to jest właśnie ta charyzma. Już mamy 552. Chwilę wystarczyłoby posiedzieć i byłyby te 3200. Jak widzicie, tutaj przedmiotów troszkę odłożonych mam. Tutaj tak samo. Naprawdę jest tego sporo, tak? Nie ma tego mało. Mam duże ilości przedmiotów, duże ilości naodkładanych rzeczy. Tylko kasy mało. Bo cały czas coś rozbudowuję, cały czas coś przemieszczam, przesuwam, kombinuję. Na przykład co zrobiłem? Jak widzieliście, do szkolenia mam bardzo dużo miejsca, mam po 10 miejsc na każdy rodzaj speciala, tak? Na siłę 10 miejsc, na percepcję, na charyzmę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Endurance tam jest pierwszy, wytrzymałość, nie charyzma. No i na każde z tych mam 10 miejsc, co mi daje 60 miejsc do szkolenia. Co mi się wydaje, 70 miejsc do szkolenia, co mi się wydaje naprawdę sporą liczbą i że więcej chwilowo chyba nie potrzebuję. Jak tak sobie nad tym pomyślałem, to wydaje mi się, że więcej chwilowo i podejrzewam, że nawet do końca rozgrywki, czyli do momentu, aż wszystkich gości tam ulepszę na 10, 10, 10, 10, 10, nie będę potrzebował, bo nawet jeżeli bym ich wyciągał, dajmy na to z elektrowni, gdzie oni korzystają z siły i wysyłał wszystkich, żeby ćwiczyli percepcję, to potrzebuję takich miejsc 6, tak? Skoro biorę wszystkich z elektrowni i naraz ich wysyłam. A mam 10 dostępnych, więc tutaj prawie, że nie ma opcji, żeby mi brakło miejsc na dane szkolenie. No chyba że będę robił tak jak kiedyś robiłem, tą charyzmę odkładał cały czas na koniec, na koniec, na koniec, na koniec. I teraz mi się tej charyzmy sporo nazbierało osób, no i miałem problem, bo mi się nazbierało sporo osób do charyzmy i do inteligencji. Musiałem szkolić na te dwie rzeczy, dobudować specjalnie pomieszczenia, żeby móc jednocześnie szkolić dużo osób. No ale sobie z tym wszystkim jakoś poradziłem. Inna sprawa wygląda tak, że jednak to sporo mnie kosztowało. No ale trudno. Kapsle tutaj się nie ma jakichś strasznych problemów z zdobywaniem tych kapsli.
Co jeszcze? Natomiast te legendarne bronie, no to już mówiłem, że jednak jest to wydatek ogromny, żeby je kupować, żeby tworzyć i tak dalej. Kupować, kupywać, nie wiem, jak się to odmienia. Natomiast w ogóle samo ulepszenie tej wytwórni broni, wytwórni outfitów, zbroi, wyglądu, strojów, o, chyba tak, strojów, jest bardzo, bardzo, bardzo drogie, bo to jest chyba 90 tysięcy za ulepszenie tego od zbroi, od pancerzy, strojów, a 60, czy tam chyba 60 od broni, czy 50, a jeszcze 60 barbershop, czyli to od zmiany wyglądu, a jeszcze nie wiem, czy to jest finalne w ogóle ulepszenie tego całego barbershopu, więc naprawdę nie mam pojęcia, ile może mnie tam wszystko kosztować, bo podejrzewam, że to są setki tysięcy kapsli, te wszystkie ulepszenia tych wszystkich pomieszczeń i tak dalej. A do tego dochodzi jeszcze ten Nuka-Cola Bottler, który też bym chciał mieć przynajmniej jedno pomieszczenie takie na full, czyli tam trzy pomieszczenia, gdzie pierwsze kosztuje 3000, drugie już prawie 3,5 chyba, albo nawet pod 4, czyli pewnie trzecie będzie pod prawie 5. No, więc sobie wyobraźcie, ile to wszystko tam kosztuje. A później jeszcze ulepszenie tego, gdzie to pewnie na drugi poziom to będzie już 18 tysięcy albo coś koło 10. Podejrzewam, że coś na pewno powyżej 10, o, w ten sposób. A kolejne to może być już nawet z 50 albo więcej tysięcy, więc. It was just before dawn they came out of nowhere. Everyone there, everyone, it should have been. We had unbeatable security. The Bugle Boy told us for into their hands. Bugle Boy? Any idea where Bugle's office are located? Kto to jest ten Bugle Boy? Po jego wizycie mieszkańcy Robco Plant, on coś tam, coś tam. Nie wiem, co to. Uuu, legendarny przepis, plan. Recipe, czyli plan na broń. Super sprawa, naprawdę super sprawa, no ale Nie pamiętam, ale chyba w ostatnim odcinku, w którymś odcinku wam obiecałem, że wam pokażę. Powiedziałem, że na następny odcinek, jak oni wrócą, no to wam pokażę, jakie to tam bronie, plany i tak dalej ze sobą przynieśli. I chyba później zapomniałem nagrać tego, więc to chyba was ominęło. Ale na pewno w momencie, kiedy będę ulepszał do kolejnego poziomu, czyli będę kupował te za 50-90 tysięcy tam ulepszenia tego do craftingu legendarnych przedmiotów, no to wtedy na pewno będziecie ze mną, no to zobaczycie wszystkie przedmioty, plany, jakie udało mi się przez całą rozgrywkę pozbierać i jakie będę mógł wykonać. Teraz powinienem z kasą mieć dużo, dużo szybciej. Powinna mi ona przychodzić, ponieważ ci goście 10 na 10 na 10, tak, będę ich wysyłał. Oni będą takimi moimi wastelanderowcami i będą po prostu cały czas wysyłani przeze mnie w kółko na Wasteland, na Wasteland, na Wasteland i tak w kółko, w kółko, w kółko. Naprawdę bez końca. Bez przerwy będę ich wysyłał, żeby zdobywali poziom, to po pierwsze, a po drugie, no przynosili mi kasę i dobre rzeczy, przedmioty. Bo z takimi statystykami powinno się mi to bardzo opłacić. A jedyne, czego im brakuje, to właśnie levelu. Okej. Dotarli na miejsce. Jestem po nocce, nie wiem, czy tego w ogóle słychać to. Raczej nie, bo tak peplam cały czas, więc chyba raczej można nawet nie zauważyć, że jestem po nocce. 2 godzinki, powrót. Wiecie co? A sobie nawet przyspieszymy. A czemu nie? Znaczy dwie Nuka-Cole, 4 godziny byłby powrót. Przyspieszyliśmy dlatego, że chcę wam pokazać od razu ten plan. Long Institute Rifle 16 do 20. Kiepskie. Nie, bo ja znam cenę. Tam ceny dochodzą do 12 tysięcy, więc no biorąc pod uwagę, że wiem, jakie są ceny tych przedmiotów, produkcji legendarnych przedmiotów, no to jednak jest to kiepskie, co nie? Szkoda, że mi nie zalicza tych w Wastelandzie kreatur zabitych jako tych na misjach na przykład. Że wszystko, co zabije na misję, to jest tak jakby kreatura z Wastelandu. Find the first group jakaś tam. Tutaj jest send your dweller in VST to spy and raider camp. Mam mieć Raider Armor. Mam na tyle Raider Armora, czy nie? Bo ostatnio robiłem czystki.
Uuu, mam tylko jeden. No to żem porobił czystki. To bym musiał jednego gościa wysłać. A to jest chyba nie taka prosta misja. No, 28 poziom. 11 plus ataku. Nie no, to chyba ich wyślemy tutaj. Na tą. To mi Mr. Handy przynajmniej przyniosą. Na taką to mógłbym wysłać jednego, bo to jest poziom 9 i 4 plus do ataku. Co to faktycznie wyślemy jednego? Zrobimy tak, wyślemy samą Jen, bo ona jest silniejsza. I spróbujemy wysłać... A, nie mogę, bo oni są tam na questie. To nie, to tego gościa wyślemy po prostu w Wasteland. Czy do ćwiczenia, jak myślicie? Gdzie on w ogóle jest? Bo on ma słabe statystyki. Mogę go wrzucić do percepcji. Przydałoby mu się. Przydałoby mu się troszkę czasu. Nie zbieram tego nowego gościa, no bo legendarnego, ani jakiegoś tam epickiego i tak chyba nie można dostać z tego radiowęzła całego. A mi się nie opłaca, bo chciałem mieć 100, to mam 100. Dlaczego nie usunę radiowęzła? Poprzednio usunąłem radiowęzeł. Skończyło się to tym, że średnie szczęście mi spadło do 30 paru procent. Naprawdę radiowęzeł ogromnie zwiększa szczęście ludzi w krypcie. Mówię to wam z pełną odpowiedzialnością i z pełnym przekonaniem, że tak jest. Bo w momencie, kiedy tego radiowęzła się pozbyłem, skończyło się to tragicznie dla mojej krypty. Wszystkie statystyki, to szczęście poszło się rypać na łeb, na szyję całkowicie. To nie, że trochę, czy tam spadło, czy coś. Całkowicie poszło się rypać na łeb, na szyję. Nie było szans go podnieść, dopóki nie odbudowałem tego całego właśnie przywoływania tej całej radiostacji. Dobra, oni idą do tej stacji Red Rocket. Tutaj nic ciekawego się nie dzieje, więc no to chyba by było na tyle, tak? Ta pani podróżuje daleko, oni sobie gdzieś tam idą, a ta pani będzie zdobywała poziomy. Ania Nunia, no w sensie moja dziewczyna. Troszkę jej trzeba będzie fryzurę zmienić, ale wygląd pasuje jej to ubranie, także to jej chyba zostawię. Jak widzicie, szczęście ma, bo jest ile? Ona już 52 minuty jest na tym? To tyle ten odcinek trwa? Okej, kończymy. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Z tej strony był shadowgxt, a to był, jest i będzie Fallout Shelter. I przepraszam, że tak przedłużyłem. Na razie. Cześć!